Witam serdecznie. Dzisiaj znajdujemy się w Czechach, w miasteczku Hajnice, skąd startujemy na Oreśnik. Jest to skałka widokowa, na którą trzeba się będzie wdrapać po schodkach wykutych w skale. Po dwóch stronach jest barierka, ale to zobaczycie w dalszej części filmu. Zapraszam na szlak. Idziemy szlakiem czerwonym w kierunku Oreśnika. Jest piękna pogoda. W ciągu dnia ma temperatura podskoczyć do 29 stopni. Na razie jest chłodno, wiaterek chłodzi nas i miło się wędruje. Szlak bardzo urozmaicony, formacje skalne. Często się zatrzymujemy, robimy zdjęcia. Nie da się przejść ten szlak tak sobie. Nie spiesząc się, pniemy się powoli do góry i stopniowo nabieramy wysokości. Przepiękna pogoda i śpiew ptaków umila nam wędrowanie.
I dochodzimy do rozstaju pod Oreśnikiem. Do skałki widokowej jeszcze mamy 300 metrów. Ale tu zaczyna się cała bajka. Widoki, jakie zapierają dech w piersiach. Skałki różnego formatu, kształty, jak w bajce. Dlaczego warto się wybrać w czeskie Izery? Ponieważ formy skalne, jakie istnieją w tych górach i stworzyła natura, zapierają dech.
Cię nie widać, cień jest.
Gdzie by się nie obejrzał, różnego kształtu skałki i formy wstrzymują nas w dalszą wędrówkę.
Bajka jest.
No. I doszliśmy do skałki widokowej Oreśnik. W tej chwili trzeba się wdrapać na samą górę, na której stoi krzyż. Jest jedna tylko uwaga. Kto ma lęk wysokości, będzie miał problem wejścia na tą skałkę na górę. Ale sami zobaczcie i ocencie, jak to wygląda. Po wejściu na Oreśnik rozciąga się z niej wspaniały widok na okolice. Widać z niej Hajnice, poszczególne pasma górskie, szczyty, jak i w oddali widać kominy elektrowni Turów. Dawaj, dawaj. Wejdziesz, zejdziesz na tyłku. Dawaj. Chodź, ten kawałek.
Dlaczego? Schodząc z Oreśnika, dalej się kierujemy czerwonym szlakiem w stronę Wielkiego Wodospadu. Wielki Wodospad na próżno nie nazwany Wielkim Wodospadem, ponieważ kiedy tu padają deszcze, woda wali z góry niesamowicie. Dzisiaj przy takich upałach wygląda on skromnie, ale majestatycznie.
Dochodzimy do rozstaju szlaków, skąd kierujemy się już żółtym szlakiem w kierunku nad Czarnym Potokiem. Idziemy w kierunku południowym, a słońce coraz mocniej nam przygrzewa. Po kilku minutach dochodzimy do rozstaju szlaków nad Czarnym Potokiem i w tym miejscu udamy się już szlakiem zielonym w kierunku Frydlandzkiej Camburi. Po drodze mijamy zbiornik wodny, przy którym jest wiatka mała. Można sobie przysiąść, odpocząć, nabrać siły na dalszą wędrówkę. Jesteśmy przy rozdrożu szlaków. W tym miejscu udajemy się już żółtym do góry. Mamy 300 metrów wspinaczki do Frydlandzkiej Camburi. Frydlandzkie.
Z frydelanckich Camburi mieliśmy iść dalej żółtym szlakiem do Polednich Kamieni, ale upał tak się wzmógł, że postanowiliśmy wrócić szlakiem na dół i wracać do Hajnic, do samochodu. Tak jak mówiłem, wróciliśmy do zielonego szlaku i kierujemy się już w stronę Hajnic.
Zielony szlak, który schodzimy, prowadzi aż do miejscowości Biały Potok. My natomiast zielonym szlakiem dojdziemy do żółtego i żółtym będziemy się kierować już do Hajnic. W tym miejscu znajduje się w Czarnym Potoku. W lewo można odbić i dojść do wodospadu o tej samej nazwie. My po ochłodzeniu się wodą schodzimy na dół. Tu odbijamy już na żółty szlak, który nas zaprowadzi do Hajnic. Samochód mamy przy bazylice w Hajnicach. A tu taka ciekawostka po drodze. W Czechach często można zauważyć kubeczki na płocie. W Polsce, jeśli by takie coś powstało, nie wiem, czy długo by to ustało na płotach. Młodzież by porozbijała i miała zabawę z tego powodu. Tutaj nie, tu się szanuje wszystko, co jest. Powoli już dochodzimy do bazyliki, gdzie mamy samochód na parkingu. Ciekawostką jest to, że parking kosztuje tutaj 50 koron, czyli od godziny 8, tak jak my zaparkowaliśmy, do 18.